Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcemy duchowo przygotować się do jedenastej Niedzieli Zwykłej. Chcemy zgłębiać Słowo Boże. Zachęcam zwłaszcza do zastanowienia, zastanowienia się nad dwoma fragmentami. Księga Wyjścia, dziewiętnasty rozdział dwa, sześć a. Mamy tam słowa o tym, by pilnie słuchać Słowa Bożego. W tych słowach jest więc konkretna zachęta do tego, co przez te kolejne odcinki próbowałem mówić. Wiara jest budowana przez słuchanie Słowa Bożego. Wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Tym centralnym tematem modlitwy jest słuchanie. Bardziej słuchanie niż mówienie do Pana Boga. Przyjmując Boże natchnienie, przyjmując Boże prowadzenie, mogę czuć się bezpieczny, mogę czuć się pewny, że Pan Bóg mnie prowadzi. Pan Bóg w, w owym fragmencie zachęca do szczególnej zażyłości. Mówi, wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Rzeczywiście od sakramentu chrztu jesteśmy ludem Bożym, ludem świętym, ludem innym, ludem wyjątkowym. Pomyślcie o chrześcijanach, którzy żyją w różnych krajach, kontynentach. Oni są tam solą ziemi, światłem świata. Choć funkcjonują jak inni ludzie, rzeczywiście są inni. Mają inny świat wartości, inny horyzont spojrzenia, myślą o życiu wiecznym, są naznaczeni miłością. Chrześcijanie są rozpoznawani po swej miłości. Chcę także skomentować króciutko Ewangelię. Ewangelia Mateusza od trzydziestego szóstego wiersza dziewiątego rozdziału do ósmego wiersza dziesiątego rozdziału. Słowa skierowane do każdego z nas, może w szczególny sposób do kapłanów, ale myślę, że także można szeroko spojrzeć. Pan Bóg powołuje. Oczywiście, że powołuje niektórych kapłanów, siostry zakonne, misjonarze do wyłącznej służby Bożej, ale przecież na podstawie sakramentu chrztu każdy z nas jest powołany i wezwany, by być dzieckiem Bożym, by być dzieckiem Boga i Królestwo Boże przybliżać. Przede wszystkim świadectwem życia, swoją postawą, ale także zdolnością obrony wiary. Jezus posyła. Poczujmy tęsknotę Jego serca, gdy mówi żniwo wielkie, żniwo wielkie, potężne łany ludzkich dusz, potężne łany osób, które nie poznały Chrystusa, nie poznały Jego miłości. Ale robotników mało. Przyznam się szczerze, że wciąż robotników mało na niwie pańskiej.
Posyłając uczniów, daje im władzę nad duchami nieczystymi, aby wypędzali i leczyli wszelkie choroby, wszelkie słabości. Znakiem przybliżania się Królestwa Bożego są cuda i znaki. Jezus mówi: idźcie i głoście, idźcie i głoście. I gdy będziecie głosić, gdy będziecie przybliżać Królestwo Boże, gdy to Chrystusa, Królestwo Chrystusa będzie bliżej was, będą wam towarzyszyć znaki i cuda. Jezus sam mówi: uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Jeżeli czytamy dzieje apostolskie, widzimy, że tak jest. Apostołowie głoszą Chrystusa, przybliżają Jego naukę i widzimy znaki cuda, które im towarzyszą. Cuda, znaki czynił Jezus i obiecał, że Kościół tak samo będzie czynił znaki. Jeżeli czy, czytamy o charyzmatach, darach duchowych, wiemy, że jest charyzmat czynienia cudów, charyzmat uzdrawiania. Ktoś powie, to są charyzmaty nadzwyczajne, szczególne. Myślę, że są takie cuda spektakularne, o których piszemy, pisze się w gazetach, w książkach, gdzieś może słyszymy, ale myślę, że są też takie cuda ciche, o których nikt nie wie, a gdzie rzeczywiście palec Boży jest i Boże działanie. Myślę tutaj także o świętych, którzy sprowadzali taką łaskę. W życiu świętych yy, zawsze towarzyszyły znaki cuda. Zawsze ściągali tą łaskę Bożą, przybliżali Królestwo Boże. Przede wszystkim jak gdyby okazywali serce Boga, Jego czułość Boga. I Bóg, który wzruszał się, Bóg, który był czuły, który przychodził z pomocą. Możemy czytać o cudach za stawiennictwem Franciszka, świętego Franciszka, gdy żył, o cudach za stawiennictwem świętego Antoniego, o cudach za stawiennictwem świętego Ojca Pio, świętej siostry Faustyny, o cudach za stawiennictwem świętego Szarbela i tak dalej. Każdy święty ściągał na tyle Bożą łaskę, że czynił cuda i znaki. Co możemy sobie życzyć? Myślę, że takiej wiary, takiej wiary, która jest przywiązaniem do Boga, jest przywiązaniem do Jego miłości. Oczywiście niekoniecznie patrzę na rękę Pana Boga, <laughs> czyli właśnie na te cuda i znaki, ale bardziej na Jego oblicze. Bóg jest autonomiczny w tym, co robi, ale myślę, że lud Boży tęskni, pragnie takich cudów i znaków działania Boga w swoim życiu, które przecież jest znakiem miłości i Bożego działania. Życzmy sobie, byśmy byli apostołami. Ja jako ksiądz, siostry zakonne, świeccy, dzieci, młodzież, małżonkowie, osoby samotne, byśmy byli apostołami. Pomyślcie, że tam, gdzie jesteście, jesteście niezastąpieni, jesteście ważni.
Wasze przyznanie się do Chrystusa, wasza wiara, wasza piękna postawa chrześcijańska motywuje i zaangażuje innych. Życzmy sobie przede wszystkim odwagi. Najsmutniejszy chrześcijanin to ten, który jest zalękniony. To ten, który wstydzi się Chrystusa, wstydzi się przyznać do Niego, czuje się zażenowany i skrępowany, kiedy ma mówić o Bogu, o Ewangelii, o najpiękniejszych wartościach, o modlitwie. A przecież świat tego potrzebuje. Wiele dusz błądzących czy chwiejnych potrzebują świadectwa wiary, abyśmy byli jak latarnie. Latarnie, które świecą jasnym blaskiem. Świecą i w ten sposób przybliżają światło samego Chrystusa, światło samego Boga. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Na nadchodzący czas udzielam błogosławieństwa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę dobrego czasu. Zostańcie z Bogiem.